Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Jarek i zapraszam Was na kolejny materiał na moim kanale. Dzisiaj będzie znowu troszeczkę inaczej, znowu trochę ponarzekam, ale zanim to zrobię, tutaj na dole oczywiście w opisie macie linki, gdzie oczywiście gdybyście chcieli, możecie dołączyć do moich mediów społecznościowych, wesprzeć mnie, ewentualnie nawiązać współpracę, jeżeli działacie gdzieś trochę komiksowo. I dzisiaj chciałem Wam przytoczyć kolejną pozycję, która trochę mnie jednak zawiodła i nie spełniła na tyle moich oczekiwań, wręcz powiem szczerze, że trochę w niektórych momentach mnie nudziła, bo ja jednak jestem taką osobą, że staram się czytać komiks od deski do deski i raczej bez względu, czy zaczynam, czy kończę ten komiks, zawsze chciałbym z niego wyciągnąć jak najwięcej. Czasem po prostu jestem zmuszony trochę przyspieszyć, a niekiedy treść, teksty, które się pojawiają, najzwyczajniej na świecie mnie nudzą. I pewnie część z Was zaraz mnie może, nie wiem, zhejtuje, że jak to tak, ale Marvano jest to postać, no, bardzo ważna w świecie komiksu. Jest to człowiek, który stworzył kultowe Wieczna Wojna, czy następnie zaraz po tym Wieczna Wolność. Są to niesamowite historie, naprawdę to jest chyba mój ulubiony komiks, jeżeli chodzi o Marvano. Nie zaczyna, nie, nie zapomnijmy też oczywiście, że jest ojcem sukcesu razem z Heldmanem, między innymi tytuł Dallas Bar, który też jest rewelacyjny i są to tytuły, które są w mojej kolekcji, bez dwóch zdań. Natomiast ostatnio nabyłem dwie pozycje takie trochę, powiedzmy, komiksowe zaległości, które chciałem przeczytać, bo wstyd się przyznać, ale akurat ich jakoś nie brałem pod uwagę. Mimo że jestem fanem sportu i no troszeczkę powiedzmy w zależności jakich dyscyplin, ale sportów motorowych, pomyślałem, fajnie by było, aby nadrobić pewne pozycje. I zacząłem czytać najpierw komiks, już Wam mówię, który. Jest to Bonneville. Tak, Bonneville i Bonneville i właśnie. I co się stało z tym komiksem? Przede wszystkim warto wspomnieć, że jest to historia, która opowiada o miejscu, o tytułowym miejscu, gdzie różne koncerny, powiedzmy, różne marki, pojazdy są tam po prostu testowane i ich celem jest pobić jak największą prędkość, aby zdobyć ten rekord prędkości, żeby ten tytuł, nie wiem, należał do nich jak zwał, tak zwał. Ale właśnie coś takiego tam się dzieje i jest tam pewna Pewna dziewczyna, która jest obecna, ona jest tutaj widoczna i powiem szczerze, kiedy ja ponownie e, przeglądam e, ten komiks, trochę mnie przychodzą ciarki. Dlaczego? Dlatego, że to jest trochę tak, jakbym przeczytał katalog e, pojazdów, bo no i ja zaraz wam pokażę, o co mi dokładnie chodzi, ale po prostu to było dla mnie straszne. To było dla mnie straszne. Nie wiem, chciałbym gdzieś wam pokazać najwięcej tego, o co mi chodzi, ale no nie wiem. Choćby nawet tutaj. To jest masę różnych, przeróżnych opisów. Tego jest od groma. Jest opisany kokpit, jakie ma dane, dany sprzęt osiągi i tego na każdej stronie jest od groma. I powiem wam szczerze, że czytając historię, tak, poznając fabułę, no zostałem co chwilę odrywany od tej właściwej treści, którą chciałem poznać, e, przeczytać ciekawą historię, a owszem, takie rzeczy są czasami potrzebne i one się pojawiały w jakichś komiksach, ale tutaj jest tego za dużo jak dla mnie. I ten komiks pod tym względem po prostu mnie zawiódł. Nie chciałem tego, ba, może inaczej. Fajnym byłoby rozwiązaniem, gdyby te wszystkie opisy, które się pojawiają tutaj, no jak najbardziej, niech się znajdą, ale niech one się znajdą gdzieś, nie wiem, może w, nie wiem, na końcu komiksu na przykład. O, jest to dobrze e, rozkminione przeze mnie, wydaje mi się. No chciałem, żeby tak było i wtedy naprawdę byłoby e, fajnie, no, żeby te wszystkie opisy, nie wiem, na przykład, ale wróćmy do tematu, tak, kawałek komiksu. Chodzi o to, że po raz pierwszy, że po raz pierwszy osiągnąć pięćset mil na godzinę. Green Monster zasadniczo różni się od innych wozów, które starano się nadać jak najmniejsze rozmiary i jak najbardziej opływowy kształt, a kokpit umieszczono w wystającym nosie pojazdu. Według Art zbieg ten niepotrzebne wydłuża samochód, zresztą wóz o takiej konstrukcji nie zmieściłby się do jego starej ciężarówki. I tutaj takie jakieś właśnie pierdolety, za przeproszeniem. Ja wiem, że ten komiks jest trochę właśnie czymś takim i ta dziewczyna właśnie będąca tam to wszystko opisuje, ale myślałem, że jednak to będzie w trochę innej formie, w trochę innej treści i część z was pewnie się cieszyło tym komiksem. Mi się on ostatecznie nie spodobał, no nie tak jakbym chciał przede wszystkim. I, i jest mi smutno z tego powodu, bo naprawdę miałem nadzieję, że to będzie trochę ciekawsza, nie w formie właśnie takiej trochę dziennikarskiej, bym powiedział, e, rzeczy, no bo, no bo, no bo nie, no nie przypadł mi do gustu. Natomiast jesteśmy po drugiej stronie barykady i tutaj pojawia się zupełnie inny komiks. Mówimy o komiksie Grand Prix, też Marvano. Opowiada o wczesnych startach zawodników Formuły jeden, czyli to, co się działo tak naprawdę jeszcze w okresie po drugiej wojnie światowej, znaczy po pierwszej wojnie światowej, przed drugą wojną światową i stopniowo jest pokazane, co się dzieje w trakcie tej drugiej wojny, kiedy wybucha i jak te wyścigi przebywają. Odbywają się w, oczywiście w trakcie, kiedy gdzieś tam spadają bomby, a jednak tutaj jest to pokazane inaczej. I wciągnięto w to też w bardzo fajny sposób wątek historyczny. Pojawia się Adolf Hitler tutaj choćby nawet, ale też i wiele innych znanych postaci z czasów Formuły jeden, z tamtych czasów. Naprawdę tutaj mówi się o takich głośnych nazwiskach jak Fangio. Nie wiem, czy kojarzycie taką osobę, która bardzo blisko z Ferrari była, że tak powiem. Dobrze pamiętam, a jak nie, a jak walnąłem gafę, to sorry, ale tak mi się wydaje z tego, co pamiętam. I, I tutaj tego wszystkiego jest naprawdę mega dużo, ale jest to zrobione tak zupełnie inaczej. W to wszystko jest wplątana ciekawa historia, która pokazuje to wszystko, te tragedie, bo no niestety, ale na początku ten sport był bardzo niebezpieczny. Te pojazdy, tak jak tutaj możecie zobaczyć, one wyglądały naprawdę niezbyt ciekawie, niezbyt bezpiecznie, a osiągały prędkość rzędu nawet trzystu kilometrów na godzinę. I mając przy nawet dwustu wypadek w czymś takim, gdzie w ogóle nie jesteś schowany, wystajesz gdzieś poza ten pojazd, tak, poza zarys tego pojazdu, poza ten kokpit, to, to jest śmierć na miejscu tak naprawdę. A jednak oni potrzebowali tej dawki adrenaliny i starali się jak najbardziej, że tak powiem, cisnąć i, i wygrywać te wszystkie wyścigi. I tutaj właśnie jest fajne to, że tego się też naprawdę dużo dzieje. I tutaj mamy tak naprawdę wszelkiej maści różne historie e, związane z tymi wyścigami. Mamy czas na jakieś, nie wiem, rozmowy, romanse, śluby, cokolwiek. A jeżeli już mamy coś poznać, to nie tyle może same osiągi tych e, pojazdów, bo co to komu jest potrzebne, to na końcu zostało coś takiego fajnego wciśnięte, na dosłownie kilku stronach, dwóch, trzech, gdzie są opisy wszystkich istotnych postaci, jakie, jakie się pojawiły w tym komiksie i jakaś taka krótka historyjka o nich. Można było? Można było. I dlatego ja mówię, troszkę słabo wyszło to w tym właśnie Bonneville i... Bonneville, tak. A w Grand Prix jest świetnie, więc No co ja mam powiedzieć? Trochę się zawiodłem tym i, i tutaj się zawiodłem właśnie. A tutaj jestem zadowolony. Grandprix jest świetne i polecam to każdemu. No chyba że tak jak mówię, ktoś lubi trochę takie właśnie katalogowo-dziennikarskie historie, to, to będzie mu się to pewnie podobało. Mi się nie podobało, nie tak przynajmniej jak chciałem. Po prostu mogę powiedzieć to wprost. Więc Marvano uważam za mistrza, ale w pewnych kwestiach widać niektóre komiksy mimo wszystko są troszeczkę takie, powiedzmy, nie dla mnie. Więc tak to wygląda. Kolejny komiks, który nie przypasował moim gustom. Więc jaki będzie następny, tego nie wiem. Czytam tego dużo, ale na pewno coś się znajdzie. Więc kiedy będę miał taką możliwość i ochotę przede wszystkim opowiedzenia o tym, to nie będę odkładał tego na bok, jak było do tej pory, bo tych komiksów naprawdę by się zrobiło całkiem sporo, tylko będę nagrywał i wam mówił, co mi nie przypasowało. Dajcie znać w komentarzach, jak wy się zapatrujecie na takie materiały i czy właśnie chcecie, a czy jakieś zestawienie, bo też było o tym mowa, najgorszych komiksów. Pomyślę o tym, nie wiem, zobaczę, jak będzie wyglądała sytuacja i ile będę miał czasu, bo zapomnieliście chyba, że ten kanał nazywa się Lubię Komiksy, ale tak wiem, rozumiem i szanuję wasze zdanie, więc coś prędzej czy później pomyślimy. Przynajmniej na razie w takiej właśnie treści i formie jak ten materiał i ten wcześniejszy, który też był, gdzie też was zapraszam. Tam porównuję dwa zupełnie inne komiksy z serii A B C Warriors. Więc tyle z mojej strony. Polubcie, udostępnijcie ten materiał. Oczywiście, tak jak mówię, czekam na wasze komentarze. Nie zapomnijcie też o tym, aby zasubskrybować kanał, zaznaczyć dzwonek. Będziecie wtedy informowani, że na moim kanale się coś pojawiło i oczywiście dzięki temu nic wam nie umknie. Tymczasem z wami się żegnam, widzimy się w kolejnych. Trzymajcie się, do usłyszenia, do zobaczenia. Cześć!